Szczęść Boże, raz następny. Dzisiaj dla mnie niespodzianka to tytuł, nie planowałem go w ten sposób, a mianowicie Jan Paweł II, Odkrycie. Pewnie od razu są pomysły takie, odkrycie, cóż tam można odkryć, przecież wszystko wiadomo, ciekawe co, wydaje się, że będzie takie pontyfikalne, no ale za chwilę. Zacznę od takiego odkrycia tuż obok naszego domu. Każdej wiosny przez 30 lat takie marzenie niespełnione to było zobaczyć bzy wiosną. No nie udawało się, tam nie ma bzów. A w Polsce albo byłem święta były, albo przed bzami, albo po bzach, spóźniłem się. No w tym roku też z powodu koronawirusa no, minęło koło nosa. Wiem, że kwitną, jest dużo zdjęć. Akurat tutaj koło mnie nie było. I w pewnego dnia patrzę, tu w ogródku przedszkolnym, koło figurki Matki Boskiej, takie piękne małe drzewko, zakwitło śliczne bzy. Odkryłem, że są bzy, no i tam jak różaniec odmawiam, to nie omieszkam powąchać bzy. Tak, tak, to są bzy wiosenne. To jest wstęp króciutki, już zbliżamy się do tematu. Tak niechcąco mówiąc, widząc to odkrycie Jan Paweł II, bardzo byłem szczęśliwy, że tyle spontanicznych również reakcji i świeżych, przyjmujących go, tak jakby miał przyjechać. Było coś naturalnego w tym, u tej uroczystości stulecia urodzin papieża. Ale przy tej okazji, właśnie myśląc o tym, dobra, powiem, ponieważ to odkryłem, podzielę się tym odkryciem z wszystkimi. Od razu przyszło mi na myśl odkrycie dotyczące innego człowieka, mojego towarzysza przez szereg lat życia w Syrii, w Aleppo, Ormianina, jezuity, ojca Dżaburiana, który był cichym staruszkiem na uboczu, niesłychanie pilny, jeśli chodzi o jego zajęcie, to znaczy wyjazd do college, tam był ormiańskie kolegium, które zbudowaliśmy wtedy, kiedy uciekali Ormianie z Turcji. Ci niedobitki, które dotarły, zostały tam przyjęte i między innymi dla ich dzieci była wybudowana szkoła. On to budował, no i on był wierny, rano wyjeżdżał, wracał wieczorem, odprawiał swoją mszę w języku ormiańskim, dla nas niezrozumiała, w tych kolorowych fatałaszkach, przepraszam, że tak mówię, liturgicznych.
Miał dwa zęby bodajże tylko, nie chciał leczyć, nie chciał uzupełniać. Zupełnie taki abnegat, cichutki, gdzieś tam przy naszym stole wspólnym zawsze trzymał się końca. No i przyszła taka okoliczność. Po jego śmierci ktoś musiał się zająć tą jego schedą, to niewiele to, co posiadał, ale jakoś uporządkować, co wyrzucić, to wyrzucić, co się przyda, to się przyda. I między innymi też jakieś tam kartki, no jak zwykle, no i zdjęcia. No i tu była niespodzianka, tu było odkrycie. Tak niechętnie, bo nie ma czasu, a teraz przeglądać te jego rzeczy, bo na mnie to spadło, niedużo, no ale jednak. Kartki po ormiańsku oczywiście nie czytam, tam jakiś jest zeszycik, w tym zeszyciku przez ileś lat szczegółowo, ile wydawał w tej szkole na pietruszkę, na gumki, na ostrzółki, na nie wiem, no, to wszystko dzień po dniu, ile wydał, ile w ciągu tygodnia, ile to, no, takie sprawozdania, czyli nudne to. I zdjęcia, patrzę, nie dowierzam oczom. Ten człowiek to niemożliwe. No tak, później się okazało, że to on w dalszych zdjęciach. Fantastyczny gość, taką czuprynę abisyńską, wielką jak lew, wysportowany, skaut na obozach skautowskich. To jest ojciec Żaburian? Tak, przed wstąpieniem i po wstąpieniu. Młody chłopak, niezwykle urodziwy, taki pociągający gość, no, aż się dusza śmieje, patrząc na tego, to jest Abuna Żaburian, tak, no on. I to odkrycie powiedziało mi, że słuchaj, nie czepiaj się tam jednego zdjęcia tylko i tego wyobrażenia. Człowiek to znacznie, coś znacznie więcej, to jest bogactwo przeżyć, doświadczeń, a ty patrzysz tylko na ten obraz, który masz teraz, powiedzmy, przed sobą. To mi bardzo, bardzo pomogło tak spojrzeć w ogóle na życie głębiej i nie kierować się, nie sugerować się tym, co teraz, ja, tą wizją, którą posiadam w tym momencie. Nie będę rozwijał tego, ponieważ zasadniczy temat to odkrycie związane z Janem Pawłem II. Co już można odkrywać? No to są banalne rzeczy takie, że tam wtedy, kiedy został wybrany papieżem, że to było wielkie rekolekcje, milczenie, z nikim nie rozmawiałem, przerwane to milczenie, przyszedł mistrz trzeciej probacji i powiedział mi, że Wojtyla jest papieżem i się wycofał. Ale takie rzeczy to słyszymy. Natomiast nie wiem, jakim cudem nie doszło moich uszu. Nie słyszałem, nie widziałem to, co właśnie w ten dzień jego urodzin w internecie Papież, no nie jako papież, <laughs> niósł 3 kilometry dziewczynę 13-letnią, żeby dojść z nią na stację. Jeszcze nie był nie tylko papieżem, ale nawet klerykiem, był młodym, młodym chłopakiem, no świecki chłopak, który myśli o kapłaństwie. Pojawiła się figura. Chciałbym coś takiego zobaczyć. Chciałbym widzieć taką fotografię Jana Pawła II. Właśnie z tamtych lat. Niestety wtedy nie było takich możliwości jak dzisiaj. Żeby zobaczyć tego młodego chłopaka, tak jak zauważyła ta dziewczyna, ta pani, teraz ona już zmarła. Przystojny młody chłopak, tylko on się zatrzymał. Ona wracała z obozu pracy w Częstochowie, Żydówka, krańcowo wymęczona, nie wiedziała, że jej rodziny już nie ma na powierzchni ziemi, że ulegli eksterminacji razem z innymi. Ona sama wraca, brudna, zawszona, zmarznięta w tym pasiaku takim letnim, wyczerpana krańcowo, dojechała do Jędrzejowa i czuła, że nie może, że dalej podróżować. Wyszła z tego pociągu, klapnęła gdzieś, już nie mogła się ruszyć. Przechodzili ludzie, no i nikt nie dzwonił po karetkę pogotowia, bo takich nie było, telefonów nie było. No, nikt się nie zatrzymał, a ona kona. Tak, najpierw takie wewnętrzne oburzenie, jak to nikt się nie zatrzymał, ale ja myślę, Boże, przecież w internecie ile razy ja spotykam, to jakiś Maciuś, to jakiś Rysiu, to jakiś ktoś umiera i proszą rodzice czy inni znajomi, żeby choć trochę, żeby pomóc, bo operacja, że może mu uratować oko, może mu uratować nogę. I jasne, no nie reaguję, nie jestem w stanie. A poza tym też słyszałem, że to nie zawsze uczciwe i tak dalej, i tak dalej. A więc nie dziwię się, że też wtedy obca osoba, że ludzie, ktoś nie przyszedł, nie zatroszczył się, ale ktoś się zatroszczył. No, strasznie mi się to podoba, że zatroszczył się, zapytał Edith, ona to zorientował się chyba, że to Żydówka, Polka. I przyniósł jej, poprosił, żeby poczekała, zresztą ona nie mogła nigdzie sama się udać. Przyniósł ten chleb, ser, herbatę gorącą, jak zorganizował, trzeba było pójść, zorganizować, przynieść. No i prosił, żeby wstała. 3 kilometry było do stacji, skąd mogłaby do Krakowa. Pociągi odchodziły tam, tędy można było się dostać. Nie była w stanie wstać. Wstała i osunęła się, bezsilna. No i <laughs> na ręce wziął, 3 kilometry szedł z nią, żeby dojść, doprowadzić, usadowił w tym jakimś tam pociągu.
To mi się strasznie podobało i uważam, że gdyby było pokazywać takie scenki, tylko że prawdopodobnie to by się przerodziło w coś takiego wzniosłego, że no taki nie człowiek, taki anioł, taki normalny człowiek. Jest coś w życiu i to jest najbardziej pociągające, jak się widzi człowieka normalnego i odkrywa się, że ten człowiek jest prawdziwym człowiekiem. Jest coś w nim takiego, czego się nie spodziewałem. Coś dobrego, coś się odzywa, coś pokazuje, coś posiada. No trochę tak jak z tym bzem, nie? Jest, to byle bez, no drobiazg. A może ucieszyć, nie wiedziałem. Przechodziłem, no znam ten ogródek, ale akurat no, wiosną tam nie zaglądałem. Tak jak ten ojciec Żaburian. No ja teraz po śmierci jest mi bliski właśnie w tym, tą swoją biedą, którą my przyjęliśmy, no bo biedny taki, no bezzębny, a tymczasem to ciekawy człowiek, no, to człowiek, który kiedyś był liderem, kiedyś był szefem, kiedyś był takim gościem wysportowanym i no inna twarz. Szkoda, że tego nie wiedzieliśmy, że nie traktowaliśmy go jako ojca Żaburiana tylko z tego okresu. Nie widzieliśmy, nie było tego bogactwa osobowości utajonej. No i z papieżem fantastyczna rzecz. To o wiele bardziej teraz tak mogę spojrzeć na te pontyfikalne wielkości papieskie i na te wszystkie obrazy, które znam, zostały odnowione. Te same. Już teraz, jak trafi się, oglądam je, jak trafi się portret, jest wzbogacony. Przez to odkrycie jest wzbogacony. Właśnie tym, że ten chłopak, 18-letni bodajże, że miał w sobie coś takiego, że nie bał się, że tą, przepraszam, no ale tak opis taki był, że zawszona, że brudna, że... Ale nie o to chodzi, może jeszcze bardziej, że kłopot, że zająć się człowiekiem, nie mając możliwości, przecież tak łatwo powiedzieć, no cóż ja mogę, przyniósł chleb i w porządku, dał chleb i poszedł. No jest coś, co tłumaczy później też tego odruchy jego, to głaskanie dzieci, to witanie się z ludźmi, to przyjaźń ze studentami, z Indianami, jak jeździł, czy tam różnymi innymi tubylcami. To nie było wyreżyserowane. To wynikało z jego natury. Tyle odkryć jak na razie odnośnie Jana Pawła II. Byłbym zadowolony, gdyby była jakaś reakcja, to znaczy ktoś jakieś tam o swoim odkryciu powiedział czy napisał, zwrócił uwagę, ale właśnie w takim stylu, coś z życia, coś, co nagle było, ale pojawiło się, ponieważ pojawiło się w inny sposób. No i I tak, myślę, że zasygnalizowanie nawet na piśmie to by dużo dało również pytania. Chętnie bym tutaj, tak jak dzisiaj rozmawiał, odpowiadając na jakieś żywe, konkretne propozycje, pytania, uwagi. Dziękuję. Szczęść Boże.